Moi drodzy, dzień dobry. Witam Was na trzecich warsztatach dotyczących wystawy stałej w Muzeum Współczesnym Wrocław, wystawy Archiwum Jerzego Ludwińskiego, którą możecie oglądać w Muzeum Współczesnym za darmo, bardzo blisko wejścia, bardzo blisko kasy. Zaraz jak wejdziecie, to po prawej stronie łatwo znajdziecie tę wystawę. Dla tych z Was, którzy są z nami po raz pierwszy, w dwóch poprzednich filmach troszeczkę więcej opowiadałam o artystach, którzy są tam pokazywani, o samej tej przestrzeni. Bowiem cykl ten dotyczy artystów, dotyczy, dotyczy tylko wybranych prac, które pokazujemy w tej przestrzeni, w przestrzeni Archiwum Jerzego Ludwińskiego, więc jeżeli macie ochotę dowiedzieć się więcej, poznać innych artystów, którzy są tam zaprezentowani, to zapraszamy Was do tej przestrzeni wystawy albo na wirtualny spacer, ponieważ też jest taka możliwość. Za chwilkę do niego sobie przejdziemy. Natomiast czym dzisiaj będziemy się zajmować? Dzisiaj, moi drodzy, będziemy poznawać takie hasło jak asamblaż. Będziemy dowiadywać się, w jaki sposób można tworzyć przedmioty z innych przedmiotów, w jaki sposób je łączyć i dlaczego lustra były tak ważne w twórczości Borowskiego, ponieważ Włodzimierz Borowski będzie dzisiaj naszym artystą, którego pracą prezentowaną właśnie w tej przestrzeni wystawy będziemy się zajmować. Gotowi? To możemy przejść już teraz do tej przestrzeni. Wchodzimy sobie na stronę Muzeum Współczesnego Wrocław i w zakładce wystawy, zakładce Archiwum Jerzego Ludwińskiego, znajdziecie informację właśnie taką pokrótce o tym, co znajduje się w przestrzeni tej wystawy, jacy artyści są tam prezentowani. Ja Was natomiast zabieram już teraz na spacer wirtu- wirtualny. Tutaj zobaczcie, na samym dole mamy materiały do pobrania i mamy właśnie dokumentację fotograficzną. Składa się ona z sześćdziesięciu dwóch slajdów, pokazujących dokładnie całą tę przestrzeń wystawy, do której możecie się udać, właśnie to archiwum, w którym możecie pogrzebać, pootwierać szuflady i spróbować odnaleźć różne ciekawe, ciekawe prace, ciekawe pomysły artystyczne. My natomiast teraz przejdziemy sobie do strony pięćdziesiątej pierwszej, czyli zobaczcie, prawie na sam dół musimy zjechać. I na stronie pięćdziesiątej pierwszej znajduje się już praca, która nas dzisiaj interesuje. Jak uważnie się przyjrzycie, to mamy tutaj taką ramkę z czerwono-pomarańczową pracą. Jak przejdziemy na stronę pięćdziesiątą dziewiątą natomiast, to zobaczycie tę pracę z innej perspektywy. To jest praca stworzona przez Borowskiego, Włodzimierza Borowskiego, który już Wam wspominałam. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku stworzył tę pracę i ona nosi, taki, nosi nazwę bardzo nietypową, ponieważ nazwana została Manilusem. Manilus. To jest neologizm, czyli słowo stworzone przez samego artystę i składa się ono, jest ono zbitką z sylab z dwóch słów. Mani, lus. Pomyślcie chwileczkę, czym ono mogło być, jaką zbitką? Mani, lus.
Może jednym ze słów jest lustro, które tutaj widzimy właśnie w pracy Borowskiego. To jest prawdą, druga część tego słowa, czyli lus, jest wzięta od lustra, natomiast mani jest od manifestu, manilus, czyli taki manifest lustrzany stworzony przez Włodzimierza Borowskiego. W swoich asamblażach, czyli takich pracach stworzonych z różnych przedmiotów, różnych obiektów złączonych w jedno, którym nadaje się tym samym nowe znaczenie, wykorzystywał bardzo często lustrzane pasma, które łączył właśnie z tymi wspomnianymi przypadkowymi obiektami. Jak popatrzymy na inne jego prace, to zobaczymy właśnie, o co chodzi w tych lustrzanych pasmach i jakie możemy zobaczyć połączenia. Jak bliżej się przyjrzymy tej pracy, o, zobaczymy ją teraz tak en face, z przodu, jak, jak ona wygląda, to zobaczymy, że to lustro jest tutaj niezwykle istotnym, istotnym elementem. Przyjrzyjcie się uważnie też, jakie inne obiekty, właśnie te włączone, doklejone obiekty w tym asamblażu jesteście w stanie rozpoznać. Część z nich jest podpisana też przez artystę, więc łatwo jest nam to odszyfrować. Zobaczcie, mamy cukier, na samej górze nawet strzałeczkę, to jest rzeczywiście cukier. Mamy wspomniane już lustro, mamy styropian, który też jest podpisany, mamy papier, mamy mm, i mamy też farbę tutaj, y, którą artysta domalował te elementy otaczające, doklejone elementy. Natomiast kiedy odwiedzacie tę wystawę, to możecie w tym lustrze się po prostu przejrzeć. To jest takie performatywne działanie, które tutaj proponuje nam artysta. Jak byliście z nami już na cyklu warsztatach poezji i performance, to wiecie już, czym performance jest. Proponuje nam takie performatywne działanie, czyli włączenie się w tworzenie tego obiektu, ponieważ jak popatrzymy w lustro, to po prostu zobaczymy swoje własne odbicie. I moi drodzy, właśnie to odbicie, zobaczenie siebie, przeglądanie się w dziele sztuki będzie naszym punktem wyjścia do stworzenia dzisiaj pracy warsztatowej. Ja Wam chcę zaproponować bardzo prostą w moim wykonaniu pracę, ale możecie poszaleć, możecie zrobić bardziej rozbudowaną pracę, taką właśnie jak Włodzimierz Borowski tutaj wykorzystał. Bardzo ważne jest, żebyście uważali przy wykonywaniu tej pracy. Możecie poprosić rodziców, opiekunów, brata, siostrę o, o pomoc przy jej wykonaniu. I już zmierzam do tego, co będziemy dzisiaj w ogóle robić. Moi drodzy, przyjrzyjcie się uważnie temu, co ja przygotowałam Wam do części warsztatowej. Oczywiście będzie nam potrzebne lustro. Ja miałam takie lusterko powiększające.
Papier kolorowy, który będziemy przyklejać, może to być papier samoprzylepny, niesamoprzylepny. Nożyczki. Fajnie by było, gdybyście mieli nożyczki w różnych kształtach do wycinania, w zawijasy, różne fale, różne dziwne geometryczne kształty. Klej, kolorowe mazaki, kartki białe, tak? To wszystko będzie nam dzisiaj potrzebne. Możecie też wykorzystać oczywiście inne obiekty, które macie w domu, na przykład e, takie na patyczkach przedmioty, możecie jeszcze z kartonu coś innego e, powycinać. Wszystko zależy od Was, jakie materiały macie akurat w domu pod ręką. I to wszystko, co będziecie wycinać, te wszystkie elementy, które będziecie mieli, będziemy jak Borowski tworzyć nasz asamblaż, czyli przyklejać te obiekty, przyklejać te przedmioty do naszego lustra, żeby stworzyć to performatywne działanie i zobaczyć siebie w otoczeniu stworzonego przez nas dzieła sztuki. Jeżeli możecie, to zaszalejcie i poprzyklejajcie też do samego lustra na przykład jakieś obiekty, jakieś elementy, żeby może trochę zniekształcić też wasz, wasze odbicie w tym tworzonym przez Was dziele sztuki, tak? Pamiętajcie, że Borowski wykorzystywał też mniejsze, dłuższe fragmenty lustra niż to, co widzieliśmy w tym manilusie, którego możecie zobaczyć na, na wystawie, więc automatycznie ten nasze odbicie było trochę już zniekształcone, było, było inne niż w rzeczywistości. Więc jeżeli macie inny kształt lustra, super, a jeżeli macie takie duże, duże lustro, które wykorzystujecie, to spróbujcie właśnie, jeżeli oczywiście możecie, pomanipulować ze swoim wizerunkiem i coś spróbować ponaklejać na, na, na samą płaszczyznę na samą płaszczyznę lustra. Poeksperymentujcie też z kształtami, jakie chcecie tutaj podoklejać. Używając kleju i naklejając go na ramę, nie zniszczycie, jeżeli będziecie naklejać tylko na ramę lustra, to nie zniszczycie tego lustra, bo ten klej bardzo łatwo później, później schodzi. Więc możecie też wykonać taką chwilową pracę, tak? Nie musi to być mm, trwały obiekt, może on być właśnie taki, e, taki ulotny, mm, jeżeli chcecie wykorzystywać później to lustro e, po prostu jako, jako lustro. Możecie też zaprosić członków rodziny do, do tego działania. Może każdy z Was dołożyć od siebie jakiś fragment w tym, w tym warsztacie i spróbować stworzyć taki wspólny asamblaż. Możecie nawet nie zdradzać na samym początku, jaki jest cel tego działania, tylko poprosić, żeby każdy z nich wykorzystał jakiś obiekt, który może, który będzie chciał wykorzystać. Taki obiekt, który może już mu się wydawać niepotrzebny i później spróbujcie stworzyć z tego jedną przestrzenną pracę. Zobaczcie, co w takim spontanicznym działaniu może się narodzić. Ja, jak widzicie, naklejam, naklejam na lustro różne wycięte, wycięte kształty.
Ale mówię, mogą to nie być tylko powycinane kształty, a mogą to być też po prostu obiekty e, takie jak chociażby właśnie drewniane, drewniane serduszko, mm, czy inne jakieś obiekty, które macie ochotę akurat poprzyklejać mm, do, do ramy lustra, czy tak jak już wspominałam, czy tak jak możecie, do samej płaszczyzny, płaszczyzny lustra poprzyklejać. Możecie też pododa-, podrysowywać coś, tak, pouzupełniać, możecie też napisać, czym te obiekty po prostu są, tak jak Borowski robił, pamiętacie pewnie, styropian i strzałka, cukier i strzałka. E, więc możecie też wykonać takie, takie działanie w swojej pracy. Kiedy dostaniecie jakieś przedmioty od kogoś z rodziny, to poproście, żeby też dorobili właśnie taką, taki napis razem ze strzałką, żeby ten asamblaż był jeszcze bardziej rozbudowany, żeby jeszcze był takim językowym, miał taki językowy element dołączony do swojego, do swojej przestrzeni. Jestem bardzo ciekawa, jakie manilusy Wy stworzycie, czy może będą te manilusy właśnie jakąś manifestacją czegoś, czy może nazwiecie po prostu inaczej tę pracę, tak? Bo pamiętajcie, że to są manilusy Borowskiego, które były manifestem lustrzanym. Możecie wymyślić nową nazwę do swojej, do swojej twórczości. Może wtedy ten przedrostek będzie inny. Może będzie postlust, tak? Jak, że postawa pewna, czy portlust, jako z portretem związany, tak? Poeksperymentujcie z nazwą. Pamiętajcie, bo to jest rzecz, o której często zapominamy, tworząc nasze prace warsztatowe, zapominamy nadać tytuł naszym dziełom. To jest bardzo ważne i też kreatywne działanie. Tak wygląda mój, moja praca, mój, mój kolaż zrobiony tutaj głównie dookoła ramy, ramy lustra. Pokażcie nam, jak wygląda Wasza praca. Dla przypomnienia jeszcze na, na sam koniec, tak wyglądała praca Włodzimierza Borowskiego. Przyjrzyjcie się jej uważnie, możecie ją sobie też powiększyć, przyjrzeć się dokładnie tym kartkom, które tutaj są napisane, co na nich zostało napisane. Zainspirujcie się tą pracą i życzę Wam miłej pracy warsztatowej. Możecie nam się pochwalić swoją pracą w, w komentarzu, więc życzę Wam udanej zabawy i zapraszam Was niedługo na ostatni, czwarty warsztat z tego cyklu. Do zobaczenia.